Zakopane. W końcu tu dotarłem. Po dziesięciu godzinach jazdy, dwoma pociągami, jednym autobusem, Flixbusem. No do Zakopanego pociągi nie dojeżdżają, bo coś remontują tory.
Pamiętasz ten sklep, który chciałam?
I musiałem jechać z Siedlec do Katowic, z Katowic do Krakowa, z Krakowa Flixbusem. A podróż mi zajęła dziesięć godzin. Ale dałem radę. Trochę w tych pociągach z Katowic do Krakowa było słabo. Ciasny pociąg, ledwo to się wepchałem z tym rowerem, z tymi sakwami. No i co, teraz jadę na kwaterę. Wywalę te graty wszystkie, jadę coś zjeść. W jakiejś karczmie na Kwaśnicę. Odpoczywam i jutro zaczynam przygodę z Velo Dunajec. Także hej! Taki mam widok na Tatry. I właśnie teraz jadę, będę jechał sobie do Doliny Chochołowskiej. A tutaj mieszkam w tym domu.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Będę jechał w przeciwnym kierunku, tam w te góry, ale chciałem wam pokazać te Tatry. Jak to tutaj wygląda. Zostaję jednak dzisiaj właśnie jeszcze w Zakopanem jeden dzień.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Zostaję jeszcze dzisiaj w Zakopanem, bo tyle razy byłem w tym Zakopanem i zawsze tylko Krupówki i tutaj w centrum, a, a w ogóle nigdy w te góry nie wchodziłem, a jest możliwość, można wjechać rowerem w tą Dolinę Chochołowską, więc tam jadę, zobaczymy, co będzie w dalszej części dnia. Na razie cel, na razie cel Dolina Chochołowska. Jadę właśnie sobie, jadę właśnie sobie do Doliny Chochołowskiej, znaczy yy, najpierw odwiedzę Chochołów, bo to będzie około tam dziesięć kilometrów dalej, ale tam są te fajne chatki, takie drewniane, w ogóle fajna miejscowość. I potem jadę do Doliny Chochołowskiej. Postanowiłem dzisiaj jeszcze zostać, yy, zostać w Zakopanem jeden dzień. Bo mówię, zawsze w tym Zakopanem jest, już tyle razy tu byłem i zawsze tylko te Krupówki. Rzadko kiedy gdzieś na jakieś góry wchodziłem, prawie w ogóle, raz na Kasprowym, ale to też kolejką, raz na Gubałówce też kolejką. I postanowiłem dzisiaj sobie trochę tutaj jednak ee, pozwiedzać tego, te okolice. Pojeździć sobie tutaj rowerem, jadę sobie rowerem właśnie do Doliny Chochołowskiej. Byłem wcześniej już w tym.
Byłem wcześniej w, Narod- w Tatrzańskim Parku Narodowym, ale nie wpuścili mnie tam, rowerem nie można wjeżdżać. Myślałem, że jakoś tam tędy przejadę, bo mieszkam tam niedaleko yy, parkingu pod Giewont i tam już jest Tatrzański Park Narodowy. No ale co, jadę sobie tutaj. Właśnie jestem w Kościelisku, mijam Kościelisko. Kościelisko, wjeżdżam do jakiejś miejscowości Witów. Do Doliny Chochołowskiej już mam bliziutko. Z jakiś, nie wiem, niecały kilometr. A do Chochołowa jeszcze będę miał z dziesięć. Ale mam cały dzień. Mam na to cały dzień i... I postanowiłem go właśnie wykorzystać w ten sposób. Dzień będzie intensywny, jak mi jeszcze tego dnia wystarczy, to zamierzam pójść sobie na piechotę do tego Tatrzańskiego Parku Narodowego i tam sobie jakimś, jakimś szlakiem przejść, nie, nie za długim. Yy, widziałem, że są jakieś fajne wodospady, też jakaś tam yy, ta dolina czy coś tam, już nie pamiętam tych nazw. Ale jak mi czas pozwoli, to jeszcze sobie tam dzisiaj pójdę na piechotę. Na razie lecę na Chochołów i na Dolinę Chochołowską. Wczoraj rozmawiałem z Maćkiem Lange i to właśnie on mnie tak pokierował tutaj, żeby sobie e, odwiedzić te miejsca, no, szczególnie tą Dolinę Chochołowską. O, Łowiecki, hej za Łowiecki, za barany. Me. No i ten, i właśnie sobie tak postanowiłem tutaj jeszcze zostać jeden dzień. Jedyne co mnie martwi to, że jakieś burze zapowiadają gwałtowne od czwartku. No ale co, nawet jak będą te burze, to nie będzie osiem godzin czy dziesięć godzin burzy. Ja już sobie to Aquavelo, yy, moim priorytetem to jest przejechanie Velo Dunajec. I, te, i to na pewno zrealizuję, na pewno ten szlak przejadę. Yy, miałem jeszcze tutaj w planach Aquavelo, ale odpuszczam sobie ten odcinek ze Szczawnicy do, yy, do Piwnicznej Zdrój, bo, bo to jest górski szlak i to nie ma się co pchać z rowerem, yy, z sakwami obładowanym. Daleko jakbym był, to bym sobie pojechał, bo tam ja się nie boję tych gór. Ale, ale z ciężkim rowerem to nie ma sensu, nie ma co się tam pchać. Tam odradzali, żeby, żeby się nie pchać z tymi sakwami, bo to, to jest ciężki górski szlak. Po drodze takiej nie, nie za ciekawej. Więc ten Aquavelo sobie odpuszczę. Nie wiem, czy pojadę w ogóle do Krynicy yy, ze Starego Sącza.
Jesteś na miejscu.
Zobaczymy. Jestem w Dolinie Chochołowskiej, zaraz będę tutaj wjeżdżał, ale ja, ja teraz grzeję na Chochołów. Dolina Chochołowska. O, i tamtą, tamtą drogą będę sobie jechał. Ale na razie jadę do Chochołowa, będę miał jeszcze z dziesięć kilometrów i z dziesięć z powrotną strony to ze dwadzieścia kilometrów.
Siwa woda. Chochołów. Piękna pogoda. Tatry białe, ośnieżone. I te domki, które mi się zawsze podobały, jak przejeżdżałem tutaj przez Chochołów samochodem. Więc postanowiłem to odwiedzić rowerem. I teraz się kieruję do Doliny Chochołowskiej. Jeden zawalony, ale tam już widzę postawili nowy. Też w takim stylu. Kilka metrów do Doliny Chochołowskiej. No i postanowiłem sobie trochę pojeździć tutaj po okolicy Zakopanego rowerem, bo odpuszczę sobie Aquavelo, ten odcinek ze Szczawnicy do Krynicy, do Piwnicznej Zdrój, bo to jest górski szlak po słabej nawierzchni i ja mam ciężki rower z sakwami, więc ja tam się gór nie boję, ale, ale nie będę się pchał tym ciężkim rowerem z tymi sakwami po jakiś, w jakiś górski szlak. A tutaj się do szlaku wokół Tatry dojeżdża. Główna i parking. Kamieniec. Kościółek. I to jest też jakiś szlak. Zaraz go zobaczę. Siwa woda. Tak się nazywa potok. A przede mną Dolina Chochołowska. Wracam z Chochołowa i zaraz tam właśnie wjeżdżam. Zostaję dzisiaj w Zakopcu. Skręciłem właśnie w tą dróżkę w Dolinę, w Dolinę Chochołowską. I takie mam widoki.
I do schroniska tutaj będę jechał do końca. To do schroniska miałem osiem kilometrów, teraz może z kilometr już przejechałem. To może będzie siedem. Będzie pod górę cały czas, ale jadę. Bo już się fajnie zaczyna robić. Tam widzę szlaban. Już chyba samochody dalej nie mogą wjeżdżać. Ale tutaj w Tatry, właśnie w tą dolinę rowerem można wjechać. A wjechałem właśnie do parku Tatrzańskiego Parku Narodowego. Ale tu pięknie. Wjechałem do Parku Narodowego. Tatrzański Park Narodowy. To jest jedno z niewielu miejsc, gdzie można wjechać rowerem. I skasowali mi osiem złotych i za rower osiem, jak za osobę. Zdzierstwo. Powinno być za rower dwa. Ale ja tam nie narzekam. <clears throat> Tu wjeżdżam właśnie do Tatrzańskiego Parku Narodowego. No i tu jest już zakaz wjazdu. Ale rowerem tutaj można do Doliny Chochołowskiej wjechać. Tutaj w Pieninach.
A, ładne widoki. Piknie. Skończył się asfalt i teraz jadę taką drogą. A powiem wam, że jest piknie. Widoki naprawdę przepiękne.
W Zakopanem jeden dzień i sobie tutaj pojeździć trochę po górach. No i tutaj Dolina Chochołowska. To jest jedno z niewielu miejsc, gdzie mogę, można wjechać rowerem. Widoki są przepiękne. Jestem zachwycony. Do, do schroniska mam jeszcze dwa i pół kilometra. E, mam nadzieję zaraz dotrzeć do tego kościółka, o którym Maciek mówiłeś, także dzięki za inspirację. E, I według twoich rad zwiedzam sobie Dolinę Chochołowską. Teraz tutaj e, nie widać, ale za tymi górami widać białe Tatry z niektórych miejsc. Ośnieżone. Mam jeszcze dwa i pół kilometra do schroniska. E, tam jest jakiś kościółek i, i tam już jest koniec chyba tego szlaku tutaj w tej dolinie, no bo tak mi pokazuje tutaj na nawigacji, że jeszcze chyba dwa i pół kilometra mam do schroniska P T T K tutaj na Polanie e, Chochołowskiej, czyli tam polana i chyba już koniec tej doliny. Zobaczymy. Dolina Chochołowska. Ani kroku dalej. To jest ta polana chyba. To jest Polana Chochołowska. Czyli tu już dojechałem do końca Doliny Chochołowskiej. I tu jest ogrodzone. I pisze na tym ani krokus dalej. Ani kroku, ani krokus. Czyli tutaj chyba te krokusy rosną. I właśnie są pod ochroną.
A tata pójdzie po
Dotarłem tu. Przejechałem osiem kilometrów doliną. A generalnie już mam ponad czterdzieści. A schronisko jeszcze jest dalej, tak?
czterysta przeszło metrów.
Aha, dziękuję. A jadę do schroniska. Schronisko na Polanie Chochołowskiej. I przeszedłem całą Dolinę Chochołowską, przejechałem rowerem. No momentami prowadziłem rower, bo nie dało się jechać. Były takie kamienie strome i stromo pod górę. Ale jest, jest mega. Dolina Chochołowska. Jestem na samym jej końcu. To jest schronisko na Polanie Chochołowskiej.